Halo, halo, Holm znowu nadaje. Ze starej szafy. Słuchajcie, tą magię miecz, jak ją obrobiliśmy już, to zajęło mi jeden karton, a jeszcze dodatkowo już spakowałem jeszcze dwa takie kartony z innymi, tam jakiś portal był, talizmany, złoty smok, jakieś wiele, wiele gazet sprzed wielu lat. <clears throat> Ale nie będę nagrywał, bo, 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 bo ze dwa lata by mi to <laughs> zajęło. Także na szybko jeszcze co mam do przejrzenia. Krótka informacja, dlaczego tak rzadko były odcinki, bo się przygotowuję do sesji R P G. <clears throat> Właśnie tą kubkę tak y, zaraz przejrzymy tak szybko okładkami. Zobaczycie, y, jakie tu podręczniki mam i z czego się przygotowuję do tej sesji R P G. Y, słuchajcie, tutaj y, tak wyrywkowo znalazłem portal. Y, tam już dwa kartony spakowałem tych gazet. I tu założyłem, bo chciałem wam coś polecić. Już pokazuję. Słuchajcie, Pinokio. Pinokio, scenariusz przygody do Warhammera, Ignacy Trzewiczek. Rewelacyjny scenariusz. Wyszukajcie sobie gdzieś w internecie czy coś i znajdźcie. Naprawdę warto. Polecam. Słuchajcie, <clears throat> tutaj też w portalu znalazłem też super, super przygoda. Tajemnica Morza Szponów. Maciej Szaleniec. Zdobywca Quentina dziewięć dziewięć. Też rewelacyjna przygoda. Sobie gdzieś tam znajdźcie, poszukajcie i przeczytajcie ją koniecznie, bo naprawdę świetna. Dobra, to dwie rzeczy z przygód, które znalazłem fajne. <clears throat> Tutaj zacząłem zbierać ten do Warhammer Fantasy Battle podręczniki do armii. Dlaczego? Bo jak będę chciał zrobić, znaczy też i się przydadzą do bitewniaka, nie? Ale mówię tutaj pod kątem R P G, <clears throat> że jeżeli będę planował przygodę na przykład ze zwierzoludźmi, to całą tą książkę przejrzę, nie? Całą tą książkę przejrzę, na pewno dużo pomysłów, lore tu jest, historia, opisy i tak dalej, naprawdę, no, cygory, pomioty chaosu, centigory, harpie, no wszystko tutaj jest o tych zwierzoludziach i naprawdę warto przejrzeć przed poprowadzeniem przygody o zwierzoludziach na przykład. <clears throat> Leśne elfy, gdzieś tam w lesie spotkanie z leśnymi elfami, tak? I już, cyk, przeglądamy i mamy pełno pomysłów do przygody z leśnymi elfami. Następnie Skaweni. <clears throat> Przeglądamy i mamy tak samo, tak? Pełno pomysłów z tymi, ze skawenami. Różne jednostki, historia ich i tak dalej, opisy, opisy lokacji, no wszystko tu jest. <clears throat> Także warto te książki mieć. Tu akurat podstawowe zasady do Warhammer Fantasy Battle. Krasnoludy, proszę bardzo. <clears throat> A tu dwie znalazłem, takie o, bo chciałem zobaczyć, czy się różnią. <clears throat> To z różnych edycji są i zaraz zresztą zobaczymy. Na przykład tu są takie obrazki, a tu już takie, tak? Czyli różnią się. Dlatego wziąłem, żeby mieć porównanie, czym się tutaj różnią. Na pewno mechaniką za wiele nie, ale już <clears throat> obrazkami i tak dalej już się wszystkimi tutaj będą różniły. Także no taka ciekawostka, tak? Że <clears throat> yy, różne edycje mają różne tu yy, zdjęcia, różne grafiki i tak dalej. Także warto sobie porównać. <clears throat> Przejdźmy tutaj do Warhammer. To jest chyba pierwsza edycja. Firma Mac wydawała kiedyś, tak? I tu mam różne przygody, tak? Middenheim, miasto Białego Wilka. No i lecimy, cała kampania tu. Trzeba będzie przeczytać, tak? <clears throat> Także mam kampanii tutaj na kilka lat już z góry. Krasnoludzkie wojny, coś o krasnoludach. Możemy tutaj sobie ten rozegrać przygody z krasnoludami. Proszę, wszystko mamy. Mamy tutaj szarą eminencję, czyli coś bardziej detektywistycznego, tak? Proszę, przygody różne. Mamy tu Imperium w płomieniach. No wszystko zbierałem. To, to jest sprzed, nie wiem, piętnastu czy dwudziestu lat. Wszystko wtedy zbierałem, wszystko kupowałem. Się uchowało wszystko, tak? W tej starej szafie. Źle się dzieje w Kislewie, czyli proszę, przygo- y, bohaterowie przenoszą się do Kislewu, tak? I rozgrywamy przygody w Kislewie. Mamy ogień w górach, proszę bardzo. Tu widzę Nurgla i jego armię. Także coś będzie chyba z, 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 z demonami Nurgla. No, bym musiał sobie przypomnieć. Na pewno kiedyś to prowadziłem tam z piętnastu lat czy dwadzieścia lat temu. Prowadziłem wszystkie te przygody, ale teraz już nie pamiętam, bo za dużo czasu minęło. Mroczny cień śmierci, tu widzę coś z Khornem, tak? <clears throat> I różna, tu cała kampania jest, no kurczę, no. To jest, mówię wam, na kilka lat prowadzenia, tak? Zamek Drachenfels. Zamek Drachenfels. I lecimy tu z zamkiem Drachenfels. Krew ciemności. Krew ciemności. Tu coś, ta, z orkami widzę. Z orkami. Skała śmierci, proszę.
Skała Śmierci. I wszystkie przygody tu mamy. O, tu nawet <clears throat> widzicie, wszystko porozpisywałem, bo kiedyś prowadziłem te kampanie całe. Śmierć na rzece Reik. Proszę. A tu zacząłem kupować, <clears throat> znaczy kupiłem niedawno w sklepie Iza. No, takie przeceny są. Takie książeczki, niektóre po, po dziesięć, po piętnaście złotych. No kurczę, aż szkoda nie kupić, tak? A wezmę, tu mam cały, patrzcie jakie grube, takie grube przygody. A wezmę ten, wezmę to, łatwo, łatwo to przerobić wszystko na Warhammera, tak? Lokacje i tak dalej są. <clears throat> Wystarczy ten. Mała przeróbka, już mamy Warhammera. Do każdego systemu to można przerobić, tak? Taka gruba, zobaczcie. Powrót do świątyni złych żywiołów. Naprawdę się opłaca. Miasto Pajęczej Królowej, czyli coś o podmroku, tak? <clears throat> Możemy zamiast podmroku różne mapy i tak dalej mamy tu, tak? Wszystko o podmroku. I to też dosyć gruba jest książka, tak? <clears throat> Możemy na przykład podmrok wykorzystać do kopalni yy, albo jaskiń pod kopalniami krasnoludów, pod kopalniami krasnoludów chaosu. Ja akurat będę chciał to wykorzystać, tak? Bezsłoneczna Cytadela, przygoda. Przygoda Bezsłoneczna Cytadela. Mamy tu i już ciach, parę, parę tych, parę zmian i mamy przygody do Warhammera, tak? Kuźnia Gniewu. Też tutaj. Mamy wszystko, lokacje i tak dalej. Całą przygodę mamy. Świątynia Drowów, znowu coś spod, spod mroku, tak? Dlaczego świątyni Drowów nie przerobić na y, świątynię Haszuta, tak? Z Krasnoludów Chaosu. Bardzo łatwo przerobić. Lokacje, wszystko mamy. Ciach, parę zmian. Zobaczcie, tu mapy różne są i tak dalej. Świątynia Drowów. Co to jest? Czekajcie, zobaczę, co to jest. A, usztywniacz jakiś. O, można do modelarstwa użyć. Świątynia Drowów. Ciach. Władca Żelaznej Fortecy. Tu widzę jakiś chyba żelazny golem, tak? To czemu go nie wykorzystać <clears throat> przy jakiejś tam, yy, przy jakiejś tam albo pod jakąś tam yy, twierdzą krasnoludzką na przykład, albo gdzieś w górach. Więzienie Piekielnego Pala. Dlaczego tego nie wykorzystać w jakiejś yy, nie innym planie, ale w domenie chaosu, na przykład Boga Korna albo coś, albo gdzieś tam przy wulkanach, w górach. No, dużo pomysłów, tak? Jest szkielet, można wymyślać pomysły. Księga planów. Zobaczcie, D and D, tak? <clears throat> Dosyć gruba. Księga planów. Wziąłem ją dlatego, że Jak już y, gracze będą bardziej doświadczeni, to czemu im nie poprowadzić ten przygody w jakimś y, domenie chaosu, tak? Czy u jakiegoś Khorna, czy Tzeentcha, czy Slaanesha. Ciach, mamy tutaj pomysły, tak? Do innych planów, do innych y, tych. Y, w Warhammerze do innych domen, tak? Chaosu na przykład. Teleportem się przeniosą gdzieś tam do jakiegoś piekła czy coś. Czemu nie? Dobra, tutaj zobaczmy, co tu odłożyłem. <clears throat> Tu akurat wydrukowałem coś, generator wysp. To z siedem C, siedem, siedem mórz, tak? Po polsku było wydane. Wydrukowałem sobie generator wysp. I słuchajcie, tu wszystko jest. Wszystko możemy, pełno tabel, możemy wygenerować sobie wyspy. <clears throat> Ja chyba sobie usiądę, czekajcie, bo już tu akurat coś do um, tych przygód sprzed kilkunastu lat sobie spisywałem. Mikstury, tak? Ja będę musiał je przejrzeć sobie tu. Eliksir długowieczności, latania, leczenia, nadzwyczajnego leczenia. Także wszystko poprzeglądam i zobaczę, co mi się przy, <clears throat> przyda. O! Tu kiedyś yy, napisałem, jak przywoływać demona. Mamy cały ten, cały rytuał, jak przywołać demona, tak? Pentagramy i tak dalej. Wszystko mamy, tak? Tu jakieś tam strzały, tak? Spisywałem. <clears throat> Na przykład strzała kwasowa. Strzała ta została pokryta kwasem, tak więc nie tylko wbija się w ciało, lecz wyżera ranę, jątrząc ją i czyniąc o wiele poważniejszą. Strzała lodowa, strzała przebić. Wszystko tam kiedyś spisywałem. Wszystko mam tego pełno, tak? Bełty, błyskawic, ukąszeń. Strzały i bełty. A tutaj liczmistrz, ale bez okładki, bo to brałem w koszulki. Ciach, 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 wkładałem w koszulki. Liczmistrz do Warhammera mamy tu. Potępieniec. Wszystkie przygody są. Jak, jak nie z okładkami, to bez. Wewnętrzny wróg, proszę. Część pierwsza, pomylona tożsamość. Część druga, cienie nad Bogenhafen. Kontrakt Oldenhallera, tak? Wszystko jest. A tu różne takie pojedyncze przygody, jak Szczur na otwarcie, dryfujące ogrody, Bach Elona, też z tych starych gazet, aż żółte, zobaczcie. To ma przecież dwadzieścia parę lat ta przygoda. Z labiryntu. O, tu jakaś fajna przygoda jest. Ciekawe jaka. Hmm. Statek. O, na morzu. Dobra, okej, mamy to. Na morzu przygoda. A to co to jest? Mhm. To też chyba jakaś fajna. O, jajo ognia. To też koszulkę wziąłem. Specjalne miejsce ta przygoda u mnie miała. Czyli pewnie fajna przygoda. Muszę sobie ją po prostu przypomnieć. Kiedyś ją prowadziłem, ale już nie pamiętam. To chyba z demonem Khorna mi się wydaje przygoda akurat tutaj jest. Nie wywołuj wilka z lasu.
E, tu jeszcze mam jakieś pierdoły. Jeszcze zobaczmy tu pierdoły. <clears throat> Tu sobie kiedyś robiłem kartę. Zobaczcie, jak robiłem karty, tak? Kiedyś nie było programów graficznych, to wycinałem, przyklejałem, a później na ksero, tak? <clears throat> Co tu jest? Atakująca lewa ręka, postać posiada umiejętność, broń specjalna. Tu cięcie poziome, cięcie od góry, różne cięcia, kurna, nawet wymyślałem różne cięcia od góry, od dołu, pchnięcie, od, po obrocie. Wszystko, żeby to coraz bardziej rozwijać, tak? Strzały, strzały, o proszę, gwiżdżący i tak dalej. O, to muszę sobie przeczytać. Pomysły sobie przypomnieć. Tu mamy, słuchajcie, osłona ekran mistrza gry. Zobaczcie, tak kiedyś wyglądał sprzed dwudziestu lat ekran mistrza gry. Warhammer Fantasy Battle, edycja polska. I mamy całą mapkę tutaj, tak? A nasza przygoda się rozpocznie tu, w Marienburgu. I tu różne tabele z drugiej strony. Bohaterowie, walka. Nawet tu sobie długopisem coś już pisałem, tak? Atakowane przez więcej niż dwie istoty, krwawienie. Wszystko rozpisywałem, żeby było potrzebne przy prowadzeniu przygód. Walka, ruch. Dobra, lecimy dalej z tym koksem. Co ja tu sobie jeszcze odłożyłem? Hmm, jakaś okładka. Tu jakieś miałem <clears throat> do Warhammer Fantasy Battle ten wóz bojowy, tak? Do Imperium. Yy, a, to to samo jest, tak? To to samo, karta wojownika. A, zobaczcie, bo ja robiłem tak. Karta wojownika, tu kusze jakieś i tak dalej, to wszystko do walki. I karty czarodzieja oddzielnie robiłem. Zobaczcie. Czary a pancerz, runy, nawet runy rozpisałem i rozrysowałem, jak wyglądają dane runy. Warhammer, proszę. I tu o, znane zaklęcia. Tak to mniej więcej robiłem. A tu karta główna. Tu, a, czyli kartę główną robiłem i kartę taką dodatkową robiłem. Zobaczcie, tak to u mnie wyglądało dwadzieścia lat temu, tak? Przeliczniki różne i tak dalej. Dobra, lećmy dalej, co to jest? A tu oryginalna, tak? Oryginalna karta do Warhammera wyglądała dwadzieścia lat temu, tak? Taki bloczek się kupowało, to chyba w Galerii Bohaterów mi się wydaje, że to było w tym dodatku. <clears throat> Tu jakiegoś smoczka przerysowywałem. Co tu pisze? Życie bez wolności jest nic nie warte. Ha, śmieszne. Coś, jakiś pomysł był, ale już nie pamiętam jaki. O, a to jest klasyk klasyków. Zobaczcie, pierwsza karta fanowska do Warhammera. Jeszcze nie, nie wy, firma M A C nie wyprodukowała tego, tylko ktoś tam przetłumaczył i ktoś wypuścił taką wersję fanowską. I to tak w takiej, tak chodziło i tak było w poziomie wszystko wydrukowano to na dwie strony, tak?
To była właśnie pierwsza polska wersja tutaj. Nieoficjalna oczywiście, fanowska to była, tak? Zanim firma Max zaczęła to wydawać. Tutaj mamy do Kryształów Czasu karty. Też próbowałem grać, ale zawiła, zawiła i skomplikowana mechanika. Do Śródziemia karta, tak? Też grałem, próbowałem. Co tu jest? Bestiarium. Architektura. A, żebym sobie mógł, wiedział, jak wioski opisywać. To od Liczmistrza chyba było, tak. Tu do A D and D druga edycja. Też grałem w A D and D drugą edycję. Też miałem wszystkie książki kiedyś. I tu tak, tak karta do A D and D drugiej edycji wyglądała. Co tu mamy? Gospro, gospoda Graf Manfred. To chyba wykorzystywałem jako też ekran mistrza gry, gdzieś tam rozszerzałem. Bo tutaj moi bohaterowie właśnie ten często, często sypiali i tak dalej, to gdzieś tam na wierzchu zawsze było w tej, ta gospoda Graf Manfred, tak? O, galeria bohaterów właśnie. O, tak wyglądało kiedyś dwadzieścia lat temu koperty Games Workshop. <clears throat> I galeria bohaterów. Dobra, mam nadzieję, że ciekawy odcinek, takie e, wspomnienia z lat, e, sprzed dwudziestu lat, tak? Dobra, także już wiecie, co robię, przygotowuję się do kampanii jakiejś wielkiej. I niedługo ruszamy, tak? Niedługo ruszamy z sesjami R P G. Do zobaczenia, na razie, hej!